Witajcie. 14 września, dobrze mówię września, no. Tak się składa, że dzisiaj są urodziny mojej... Cicho, radia nie gramy. Dzisiaj są urodziny mojej młodszej córki, wczoraj były urodziny mojej starszej córki, tak dzień po dniu jakoś tak niechcący zaplanowałem. Ale ja nie o tym, bo trochę mam do pogadania. Tak za kierownicą czasami będę się pewno motał, bo w ogóle odwykłem od gadania. Tak o urlopie troszeczkę. I co tam się wydarzyło na urlopie, bo troszeczkę się działo. Zacznę od tego, od mojego dojazdu tam do pracy. A tak jak mówiłem właśnie, będę się motał. Na urlop. Wyjazd. Mieliśmy się kąpać. Starsza córka się pochorowała. Wyobraźcie sobie, że według... Ja pojechała nad morze i według... Potem przyjechała jakaś połamana, coś tam, co ją połamało, w ogóle źle się bardzo czuła. Zrobiła sobie test covidowy i wyszły jej dwie krechy. Czyli jej urlop polegał na tym, że pojechała nad morze, wróciła i do wyra. Ale najlepsze było jak poszła do lekarza z objawami choroby, takiej wiecie, gorączka, połamanie, to w ogóle źle się bardzo czuła. Słaba była i słuchajcie, poszła w maseczce, a lekarz mówi, nie, pani ściągnie tą maseczkę, tam nie ma, co tam. Nie ma, że chora, ona jest szczepiona, tam chyba, nie wiem, dwie dawki przyjęła, czy trzy dawki, ale i tak po raz drugi ma, dobra. Ale teraz jest dobrze, już się dobrze czuje. No i 2 tygodnie, tak jak mówiłem, sielanki, elegancko, wszystko pięknie. Poniedziałek w trzecim tygodniu dostaliśmy informację, przyszła informacja, że Zuzia nie wraca na szklarnię, do szklarni. Co było okropnym, naprawdę to jest dla mnie był szok ze stresem, bo nie tak miało być, bo przed wyjazdem cały czas było potwierdzenie u nas w firmie, u nas w szklarni, że ona ma powrót. No i z tym zamiarem też pojechała, nie? No ale że nie wraca, jakiś tam chyba szef sobie coś tam, wiecie, wymyślił, że nie. No i dylemat, wracaj do Holandii czy nie wracaj, bo słuchajcie, to jest jej pierwszy wyjazd, tak? W sumie pojechała tylko dlatego, że miała przyjechać, miała pracować u nas w szklarni razem ze mną. No ale no, ona podjęła decyzję, to nie była moja decyzja, że wraca i będziemy szukać pracy dla niej nowej. Z tym, że są dwa plusy tej pracy w szklarni dla niej, to co tam 4 miesiące sobie przepracowała, że odłożyła fajne pieniążki Za te pieniążki, no oczywiście nie wszystkie, ale skompletowała sobie fajny komputer taki gamingowy. Nie będę wam tam parametrów podawał, bo to nie ma sensu. Choć mówiła mi, że jeżeli by wiedziała, że będzie taka sytuacja, że tego powrotu w szklarnię nie ma, to ten komputer by się po prostu w niego się nie bawiła, nie? No ale dobra, okej. No a drugi plus, że wiecie ile straciła kilo? 17 kilo przez te 4 miesiące poszła w dół. I to jest chyba jeszcze lepsiejszy plus niż te pieniążki odłożone. Naprawdę, bo zupełnie inaczej dziewczyna wygląda, inaczej się czuje i jest w ogóle... Widać, że też takiego życia dostała. Ale tak notabene, ale o tym nie będę opowiadał dzisiaj, bo wiadomo, że trzeba <laughs> pewne informacje dzielić. Bo też muszę się skontaktować, obgadać z córką, czy opowiadać, czy nie. Ma już drugą pracę, jest zadowolona i jest dobrze. I nie w szklarni. No. Także tak wyszło, ale ta nerwówka jest okropna, no bo plany były inne zupełnie. Ja tak wiecie, ja nie lubię, swoje w życiu przeszedłem też. Też parę razy zmieniałem pracę, tylko nie lubię być postawiony taki na ostrzu noża. Zresztą była sytuacja taka, że to było, wiecie, na gorąco, 20:30 przyszła informacja, nie, w poniedziałek, po 2 tygodniach, czekajcie, muszę się tu skoncentrować, żeby kolarza nie przejechać. No i coś, i uciekł mi wątek. No, o 20:30 przyszła informacja, no. No i trzeba było tu pokombinować, wszystko poplanować, wiecie. Ja praktycznie przez ten cały trzeci tydzień mojego urlopu cały czas, kurde, myślałem, kombinowałem, co i jak to wszystko zrobić, żeby to wszystko było dobrze, żeby... Wiem, jak w Holandii jest, tylko słuchajcie, w Holandii jest w tej chwili, że tak jak się mówi, że praca szuka człowieka, a nie człowiek szuka pracy ponoć, no. Są możliwości duże, jeżeli chodzi o podjęcie roboty. Jeżeli ktoś jeszcze język zna, tak jak moja córka, to język angielski, to naprawdę bez kłopotu sobie tą robotę podejmie. A, już wiem, co miałem mówić, bo podejrzewałem jedną osobę, tak wiecie, tak wszystko to było na gorąco, nie będę tu szczegółów opowiadał, bo wiem, że oglądają ludzie ze szklarni, ale podejrzewałem jedną osobę, która moją córkę nienawidzi, nie, po prostu nie lubi, nienawidzi chyba tylko dlatego, że jest moją córką i myślałem, że ona mi tam dołki porobiła pod jej pracę, ale na wprost się zapytałem, mówi, to było, co ty głupi jesteś? No, to nie, to nie. Nie mam powodu, żeby jej nie wierzyć, ale w głowie mi się uroiło, że być może była taka sytuacja.
A ogólnie w robocie są takie teraz kwasy, że to się nie mieści w głowie normalnie. Naprawdę popracowałem trochę w tym zakładzie, ludzi się przewinęło, ale takich kwachów jak teraz są, to nie ma. Są obgadywania, kłótnie, można powiedzieć, że wyzywania. Ja pierdzielę, tego nie było jeszcze, nie? Na taką skalę, nie? Ja to, słuchajcie, naprawdę unikam rozmów. Znaczy unikam rozmów. Ja, tak jak mówiłem, siedzę na audiobookach cały czas, słuchawki w uszach. Nie interesuje mnie, co się dzieje dookoła, znaczy na tyle, co tam trzeba, wiecie, tak jak ten betonowy, no muszę pilnować pewnych rzeczy, ale nie wchodzę w jakieś korelacje typu, że rozmowa o kimś, o czymś i tak dalej, a w tej chwili no tak się porobiło, że to się nie... I to, ale to tylko wśród Polaków, nie? W Rumunii to jak już, to się biją. <laughs> O, ja tutaj raczej nie można mówić o tym, żeby się tam osoby, które pracują z mojego kraju, pobiły. Dobra, mam nadzieję, że to się jakoś uspokoi, nie wiem. Chociaż nie, na jesień to jeszcze gorzej może być. Jakieś nagonki się porobiły, straszne rzeczy, okropne. No i co, ten tydzień minął, ostatni, najgorszy, tam pogody nie było, to głównie przechodzone było gdzieś tam po ogródkach, po tym. My się nie kąpaliśmy, bo woda się zimna zrobiła. No i powrót do Polski. Jechaliśmy z soboty, nie, tfu, no w sobotę jechaliśmy, ale już dzień. Ja nie wiem, no, słuchajcie, te stresy mnie wszystkie pozżerały. Przed całym wyjazdem obudziłem się o godzinie, położyłem się wcześniej oczywiście, żeby się wyspać, obudziłem się o godzinie 12:30 w nocy i cholera, nie ma spania, tylko takie, nie wiem, nawet nie wiem jak to nazwać, takie kurde, w amoku jakimś leżałem. Jak to ma tu wyglądać, wiecie, cały czas gdzieś tam w głowie mi się działo, nie? Jakiś psychopata chyba jestem. Droga była okrutna, ja byłem tak zmęczony. No jechałem na ryzyko trochę, tylko że nad ranem tam mieliśmy bardzo wcześnie wyjechać, ale tam powiedziałem, przeszedłem do drugiego pokoju, mówię, ja nie, poduszkami się przykryłem. Takie 2 godziny twardego snu dostałem, trochę odżyłem. I w sumie wyjechaliśmy o wpół do dwunastej, no przed południem. Dotarliśmy, to bardzo ładny przejazd był. Dotarliśmy tutaj do Holandii o godzinie 21. Tam jeden korek był tylko i to wszystko. No i oczywiście klimatyzację w samochodzie naprawiłem.
W końcu, także powrót był zupełnie inny. Mieliśmy tutaj, wiecie, komfort temperaturowy. Pieski w tamtą stronę psy nam wariowały naprawdę, mówię wam, był szok, nie? A z powrotem, no kurde, przespały normalnie. Jeden tu spał tutaj na kolanach u młodszej córki, a drugi sobie spał na kolanach u córki starszej. Także jakoś to fajnie minęło. O, kurwa, nie pojadę. Jakoś to fajnie minęło. No i co, jestem w robocie. Czas mija znowu, mówię, to jest, minął już ponad tydzień od powrotu z kraju. A już teraz taki plan mam, planning, że jak w grudniu pojadę, to już nie, w Myśliborzu nie będę siedział, tylko na święta, przepraszam, na święta się nie jeździ, tylko w święta się jeździ. Jest taki plan, żeby pojechać nad morze, nawet niezależnie od pogody, żeby już, wiecie, moja mama też ma swoje lata, też nie przy garach jej nie chce się siedzieć. Po prostu wykupimy sobie jakieś tam czasy, ona ma, no już tam ma plan już ma i spędzimy sobie gdzieś tam Wigilię nad samym morzem. Coś jeszcze miałem mówić? Nie, no to było dawno nie gadany film nie był. W ogóle tam mi się już potem nic nie chciało nagrywać. Moje takiego, można powiedzieć, że doła załapałem, kurde, po tej akcji całej tutaj z tą robotą Zuzi, ale nie ma tego dobrego, co by... Nie, nie ma tego złego, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No dobra. Na razie kończę. Trzymajcie się, cześć.